Witajcie kochani na Tarot Esme. Przed nami ogólne czytanie tarota na czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dla zodiakalnych ryb. Przygotowałam dla Was, drogie ryby, talię The Muse Tarot i talię Życie z aniołami. Ok. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie zgodnie z najwyższym dobrem dla mnie podczas czytania i proszę wasze wyższe ja, niech Was prowadzą podczas oglądania tego czytania w swoim czasie. Ok, czyta-, kochani, jeszcze y, tylko chciałabym Was zaprosić na moją stronę internetową y, w w w kropka tarot esme kropka p l. Link do strony znajdziecie w opisie filmu, ale też pojawi się tutaj w rogu. Ok. Ryby. Ryby, czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Co dla Was? O, proszę. Karta równowagi się odwróciła. Słuchajcie, odwróciła się dokładnie w taki sam sposób w czytaniu na y, dnów Księżyca trzydziestego maja. Dokładnie tak samo się odwróciła. Zrobiła takie samo salto. Więc u Was zostaje. To jest karta dla Was. To jest Wasza równowaga. Miesiąc powracania do równowagi tutaj się zapowiada u Was. Już przeczytam znaczenie tej karty oczywiście. Ok. Potrzebujemy więcej równowagi w naszym życiu. Idźmy za głosem swojego serca, które zawsze powie, co jest naprawdę ważne. Nie wahajmy się zmienić planu swojej pracy, ponieważ równowaga prowadzi do szczęścia. Nawet najmniejsze ziarnko piasku i powiew wiatru ma wpływ na resztę istnienia. Wszystkie elementy y, wszechświata znajdują się w doskonałej równowadze. Ile razy zabrakło nam czasu na rozmowę ze swoimi ukochanymi? Nic nie jest ważniejsze od naszej rodziny i bliskich. Równowaga prowadzi do jedności z całym wszechświatem. Jesteśmy wolni, kiedy żyjemy w stanie równowagi. Podzielmy swój czas tak, aby wszystkie elementy wzajemnie się równoważyły. Pośpiech jest niepotrzebnym ograniczeniem. Gdy efekty pośpiechu są widoczne, zaczynamy to rozumieć. Nie marnuje, nie, nie marnujmy swojego czasu na pośpiech. Afirmacja. Jesteśmy w równowadze z całym światem. Każda nasza myśl i działanie tworzy równowagę.
No, kochani, bardzo y, piękne macie przesłanie anielskie. Trzeba popatrzeć y, na różne sfery swojego życia. To jest czytanie ogólne, więc y, tutaj nie będę mówiła o jednej sferze, tylko o różnych. Y, u różnych osób to może być w różnych sferach życia. Gdzie tej równowagi brakuje? Gdzie czegoś jest za dużo albo za mało? Ten miesiąc będzie służył do tego, żeby tę równowagę przywrócić, żeby dodać tam, gdzie jest za mało, a odjąć, zrównoważyć tam, gdzie jest za dużo. W różnych sferach życia. No, zobaczymy, co pokaże tarot. Okej. Ryby. Czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Co dla naszych kochanych ryb? Jakie energie, jakie potencjały na czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku? Ryby słoneczne. Osoby, które w znaku ryb mają księżyc, ascendent, Marsa, Wenus. Też jest to czytanie dla Was. Ryby. Czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No dobra. Główna energia. As buław. Przeszłość. Dwójka buław. Przyszłość. Siódemka kielichów. Hmm, nowy wybór będzie. Co będzie Wam pomagać? Karta maga. Co może przeszkadzać? Pięć denarów. Wpływy zewnętrzne. Królowa buław. Wpływy ukryte. Księżyc. Oczekiwania lub obawy. Paź buław. Rezultat albo rada. Kochankowie. Mm. Ale macie gorące czytanie. Z przełożenia trójka kielichów. No proszę, no proszę. Okej, tak patrzę, nie mamy żadnych mieczy. Mamy dużo ognia. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery karty ognia.
Denary, dwie karty kielichów, no i dwie karty, trzy karty wielkich arkan. Okej, kochani, to może być naprawdę bardzo interesujący miesiąc. Ja myślę, że ta równowaga, o której mówili tutaj anioł, aniołowie, jest związana z nowym otwarciem, z nowym początkiem, z nowym wyborem. Myślę, że już od dłuższego czasu jakiejś sprawie się po prostu przyglądaliście i zastanawialiście się, jak to ruszyć, jak to ugryźć. Coś, jakaś sytuacja tutaj wymagała tworzenia planów, wymagała obserwacji, yy, jakiejś tam logistyki i tak dalej. I myślę, że też już wiele jakichś tam intencji z waszej strony poszło. Ale mam takie wrażenie, że właśnie w czerwcu odważycie się rozpocząć bardzo konkretne działanie. Już, już ten pomysł pokaże się, już tutaj zakwitnie, prawda, ten pomysł. I myślę, że będziecie w stanie właśnie z taką werwą wręcz rozpocząć działanie. As buław jest tym właśnie początkiem, jest też energią witalności, więc ta karta też mówi, że będziecie mieć siłę, będziecie mieć energię do tego, żeby rozpocząć działanie z takim, no, z takim entuzjazmem po prostu. Więc ta decyzja, jak już zostanie podjęta przez was, jak już to wszystko ruszy, to będzie to taka energia, że tego się nie da zatrzymać. Po prostu będziecie już naprawdę bardzo tacy zdeterminowani. I to jest główna karta całego miesiąca, więc w ogóle w czasie miesiąca może być wiele takich sytuacji, w których no, myślę, że po prostu będziecie tak nawet, jak to się mówi, z mety <laughs> różne rzeczy zaczynać. Nie będziecie się bać, będziecie mieć tą, taką odwagę, taką naturalną odwagę życiową, żeby, żeby działać, żeby, żeby po prostu coś się działo. Też, żeby realizować różne pomysły. I też ta karta mówi, że tej siły właśnie wam nie zabraknie. Więc to jest, to jest taka pełna gotowość. To jest taka pełna gotowość do startu. W karcie przyszłości jest siedem kielichów. To jest spełnianie marzeń, to jest właśnie zastanawianie się. Tutaj pokazane są te marzenia jako rybki. Którą złotą rybkę wybrać, prawda? Która będzie tą moją szczęśliwą złotą rybką, która spełni moje trzy życzenia albo więcej, prawda?
Ja wiem, że u niektórych ktoś mi pewnie w komentarzach napisze, no wystarczy jakby jedno spełniła. Niech będzie jedno, nie? Ale też tutaj tego wyboru prawdopodobnie trzeba będzie dokonać. Ja myślę, że tutaj może się taki właśnie worek rozwiązać z różnymi możliwościami i trzeba będzie się zastanowić, logistycznie poukładać, które pierwsze zacząć realizować, gdzie tej równowagi najbardziej brakuje w waszym życiu. Co tutaj będzie tym priorytetem. Ale myślę, że ten wachlarz energetyczny taki właśnie tych możliwości też może być duży i wy z tym powerem tutaj w asie buław, no możecie, możecie naprawdę mieć taką, taką potrzebę robienia nawet i czasami kilku rzeczy naraz. Więc pomimo tego, że rozsądek gdzieś tam może wam mówić, że lepiej się pojedynczo zabierać i tak dalej, logistycznie jakoś, no przy siódemce kielichów może być różnie. Czasami może być tak, że trochę tutaj się zrobi, trochę tam się zrobi, ale też myślę, że siły wam po prostu na to nie zabraknie. Co będzie wam pomagać? Karta maga. Cudowności karta. To jest yy, branie spraw w swoje ręce. To jest czerpanie właśnie tej magii życiowej, yy, działanie, tworzenie, yy, entuzjazm, kreatywność, wspaniała kreatywność. To jest, yy, drogie ryby, też yy, bycie takim błyskotliwym. Ja myślę, że wy naprawdę możecie właśnie w czasie yy, czerwca dosłownie tryskać energią i taką właśnie kreatywnością, entuzjazmem wiele zrobić. Więc czy by tu chodziło o sprawy zawodowe, czy by chodziło o relacje, no w karcie maga to po prostu możecie być po prostu czarujący. Więc yy, relacje jakiekolwiek, wybór partnera, czy zastanawianie się, w jaki sposób go zdobyć też, też tutaj w tym kierunku może to iść, bo w rezultacie mamy kartę kochanków, więc y, też może się, może się to najbardziej tyczyć też spraw związanych z uczuciami. Może sobie kogoś upatrzyłyście, drogie y, ryby, więc też to może iść u niektórych ryb w tym kierunku. Oczywiście to mogą być też sprawy zawodowe, jak najbardziej, więc jeśli jakieś sprawy zawodowe, czy własne firmy, czy praca u kogoś, czy coś, to będziecie bardzo kreatywni, pokażecie się z takiej właśnie jak najlepszej strony i też wiele rzeczy będziecie w stanie po prostu wprowadzić w życie. Może coś, co długo zwlekało, co nie wiedzieliście, jak to zrobić, jak to ugryźć, jak to wprowadzić w życie, to tu będziecie mieć te szanse, znajdziecie sposoby na to, pomysły, prawda? I, i zaczniecie działać, więc Tutaj karta maga na pozycji, co Wam będzie pomagać, to właśnie wychodzenie do przodu, kreatywność, działanie, branie spraw w swoje ręce, nie banie się, wręcz takie właśnie myślenie, że kto jak nie ja, kiedy jak nie teraz. No, to jest właśnie taka, taka energia. Co może Wam przeszkadzać? Piątka denarów. No kochani, no taka karta na tej pozycji, no. Tu mag, a tu piątka denarów. Przeszkadzać Wam może y, powracanie do starych schematów, trudnych sytuacji, y, takich właśnie typu, że kiedyś coś tam się nie udało, to może i się teraz nie uda. Takie myślenie negatywne, myślenie, y, uciekanie, y, eskapizm wszelkiego rodzaju, y, chowanie się za jakimiś właśnie y, dawnymi porażkami y, i brak wiary w siebie, y, oglądanie się za stratami. Ogólnie takie skupianie się na braku. Kochani, zabraniam. Tak sobie powiem, bo co mogę sobie <laughs> powiedzieć? Może się, mam nadzieję, że się na mnie nie obrazicie. Zabraniam takiej postawy w czerwcu. Przy takich kartach zabraniam, po prostu. Żadnego odwracania się za siebie, żadnego patrzenia na porażki. Tutaj po prostu idziecie do przodu. Tutaj patrzycie na to, że uda mi się, że dam radę, prawda? To jest... Nie można się tutaj skupiać na brakach. Nie można też na przykład robiąc coś nowego myśleć, że czegoś tam nie starczy, albo że jesteś niewystarczająco dobry, albo coś tam. Bo w tym momencie to niczego nie zaczniesz. Tutaj trzeba po prostu działać, a wszechświat działa w ten sposób, że pomaga tym, którzy sobie pomagają, pomaga tym, którzy już zaczynają działać. Jeżeli ktoś się będzie chował, unikał, yy, tysiąc, tysiąc razy się zastanawiał, nim cokolwiek zrobi i ciągle będzie mówił, że jest, myślał sobie, że jest za krótki, że nie da rady, no to, to niestety może sam wtedy sabotować swoje działania. Więc jak tylko zacznie wam taka jakaś historia po głowie chodzić, to trzeba sobie stanąć w lustrze i popatrzeć sobie w oczy i powiedzieć, zaraz, y, znamy to, znamy to, prawda? Chyba znamy już tą historię, więc co? Nie wchodzimy w tą historię. Pamiętam, jak ona się skończyła. Prawda? <laughs> Trochę tak, <laughs> trochę tak tutaj, yy, no, tak, tak sobie żartuję, ale wiecie, o co mi chodzi. Po prostu nie wchodzimy w negatywne wyobrażanie braku, nie wchodzimy w identyfikację z nim i otwieramy się na tworzenie. To jest właściwa postawa. To jest właśnie właściwa postawa. Jeżeli coś myślisz, że nie wiesz, jak coś zrobić, albo wydaje ci się, że nie umiesz, albo coś, albo że nie masz na to, mag tworzy coś z niczego.
Tak naprawdę tworzy coś z niczego. Więc zobacz, co chcesz zrobić i pomału realizuj. Na pewno się to wtedy uda. Wpływy zewnętrzne. Królowa Buław. Przepiękna królowa buław w tej talii. Ona ma taką inspirację, tutaj dostaje właśnie. Nie wiem, czy to będzie widać. Z samej góry spływa na jej czakrę ym, trzeciego oka inspiracja. I ona dokładnie wie, co ma zrobić. Ona dostaje ten pomysł. Dokładnie to jest ten pomysł. Właśnie tu spływa. Tutaj tak samo. To jest to takie pełne zrozumienie, czego potrzebuję, czego chcę, jak mam to zrobić, jak to realizować. Piękna energia. Może to być też ktoś, kto was będzie inspirował, bo to są wpływy zewnętrzne, więc może, może y, dzięki komuś zainspirujecie się i y, zaczniecie właśnie działać bardziej dynamicznie. Może ktoś wam doda odwagi, otuchy. Też tak może być. Królowa y, buław, może to być ktoś spod znaków ognistych, baran, lew, strzelec, więc też pod tym kątem warto na to popatrzeć. Ale z drugiej strony też królowa buław po prostu jest aktywna, więc też zwróćcie uwagę na wszelkie takie momenty, w których koło waszych spraw będzie się robiło gorąco, kiedy się będzie coś przyspie-, będziecie czuć, że to coś, coś przyspiesza. Wtedy trzeba reagować. Wtedy trzeba dać się pociągnąć tej energii. Nie można wtedy uciekać, chować się i, i się bać, na przykład, czy dam radę. Nie, wtedy po prostu trzeba iść, płynąć na fali. To jest tutaj ważne. Wpływy ukryte. Karta Księżyca na tej pozycji jest dosyć silna i będzie przede wszystkim mówiła o tym, że warto jest słuchać swojej intuicji. Tutaj trzeba włączyć, kochani, swojego G P S-a. Wy, ryby, macie tego G P S-a, prawda? Więc yy, słuchajcie swojej intuicji, jak będzie wam podpowiadać na przykład rób to, idź, tutaj się świeci, to na zielono, pięknie, pięknie, jedziemy, nie? Znowu jak masz, czujesz, że nie, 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 nie rób tego, no to nie rób tego, prawda? I tutaj to trzeba wyczuć, bo ten G P S, który idzie prosto z serca, to on podpowiada dobrze, a czasami idzie z lęku. Jak idzie z lęku, bo księżyc to też lęki, jak idzie z lęku takiego typowego, z niepewności i tak dalej, no to wtedy to nie jest właściwa odpowiedź, to wtedy nie jest G P S, to wtedy jest lęk. To wtedy są programy, to są wtedy przekonania, które powstrzymują i z tym wtedy trzeba też, y, po prostu, no nie chcę używać słowa walczyć, ale trzeba to umieć zauważyć, bo wszystkie rzeczy niekorzystne dla nas zauważone tracą na swojej mocy i to jest, to jest święta prawda.
W momencie, jak coś zostaje, wiecie, no to chodzi mi o taką sytuację w stylu król jest nagi, prawda? Że rzeczy, które, każda blaga, która zostanie y, obnażona, y, przestaje y, tą swoją mocą w jakikolwiek sposób y, nas ranić, razić, cokolwiek z nami robić. Przestaje mieć tę moc. Więc ważną rzeczą jest też, żeby, żeby y, zacząć wyczuwać, bo tu w karcie Księżyca to ciężko jest coś zobaczyć zmysłami, tutaj właśnie spojrzeniem i tak dalej. Tu bardziej y, działamy na wyczucia. I te wasze odczucia w tym momencie mogą bardzo wiele wam powiedzieć. Ważne, żeby umieć odróżnić właśnie tą podpowiedź serca, uczucia od, od podpowiedzi związanych z lękiem, z programami, z, z obawami, z przeszłymi jakimiś tam porażkami czy z czymś, prawda? Tu to, to trzeba umieć odróżnić. Bo jeżeli nie będziecie odróżniać, to będziecie wchodzić w to, w tą negatywną stronę, a to wam zupełnie, zupełnie nie jest potrzebne. Okej. Paź yy, buław jako karta yy, mówiąca o oczekiwaniach lub obawach. To też jest karta nowego początku, to też jest karta kreatywności, więc to jest otwarcie się na y, nowe możliwości, y, pełne entuzjazmu właśnie, y, pełne tej kreatywności, o której mówiłam. Y, to jest, to jest taki właśnie powrót, y, po, powrót do sił po jakimś czasie wysiłku lub różnego rodzaju trudów. Jest taki powrót do równowagi właśnie z taką lekkością. To jest dokładnie to, o czym też tutaj w karcie anielskiej była mowa. Więc to też mogą być nowe początki w relacjach różnego rodzaju. Zwłaszcza, że tu mamy, kochani, przepiękną, przepiękną kartę kochanków. Więc dla niektórych to może być nowy początek miłości, nowa miłość lub nowy początek w związkach, które już, już wam są znane lub jesteście już w tych związkach, ale coś może od nowa tak jakby się też podziać. Karta kochanków, ona z jednej strony też mówi o dokonaniu wyboru i niektórzy z was rzeczywiście tych wyborów będą musieli dokonać. O tym mówiła też siódemka kielichów. Niektórzy z was mogą też, bo siódemka kielichów przy karcie kochanków też może wskazywać na takie nieziemskie uczucia, na takie bujanie w obłokach, takie zakochanie się wręcz. I no, to oczywiście będzie zależało też tutaj od wielu rzeczy, bo znaczy mówię, mówię tutaj w tym sensie, czy pozwolicie sobie na to, czy nie, bo w karcie maga pozwalacie sobie na to, a w karcie piątki denarów nie. Bo jak pomyślicie, a nie, nie, ja, ja się nie spodobam mu, albo coś tam, albo jakiekolwiek braki w sobie będziecie dostrzegać, to wtedy to się nie stanie, prawda? Wtedy dokonacie takiego wyboru, w którym to się nie urzeczywistni. A w momencie, gdy będziecie otwarci, będziecie kreatywni, popatrzycie na siebie i do, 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 po prostu dostrzeżecie w sobie tą najlepszą wersję siebie na ten moment i się na tym skupicie, to jak najbardziej. Wtedy łatwiej wam będzie podjąć pewne decyzje, które, do, do których właśnie karta kochanków może być zwieńczeniem. Piękna, piękna energia. Także dla jednych może to być miłość, dla innych może to być dogadanie się w partnerstwie zawodowym na przykład też jak najbardziej. Też tutaj ktoś może podejmować decyzję odnośnie drogi zawodowej i pójście tutaj za czymś, czego, co kocha robić. Na przykład całe, powiedzmy ktoś całe, całe życie dodatkowo po pracy w domu coś tam na przykład szyła sobie pani jakaś i nagle stwierdzi, nie, no ja już chcę się tym zająć na poważnie, nie? Więc dokonuje wyboru. Idzie za, za ciosem, za pomysłem, jest kreatywna, szyje, pracuje, otwiera się, wyczuwa rynek, prawda? Od dawna już o tym myślała. Więc to też tutaj może być w tym kierunku. I w końcu robi to, co kocha. Wchodzi dokładnie w energię tego, co kocha. I rozkwita ten kwiat, prawda? No, to jest coś pięknego. Przepiękna jest. I te anielskie skrzydła tutaj, cudowna jest ta karta. Co pokochasz? Jaką drogę wybierzesz? Do tego jeszcze z przełożenia, kochani, macie trójkę kielichów, która mówi o tym, żeby celebrować życie, żeby cieszyć się życiem, żeby spotykać się z ludźmi, żeby świętować codzienność nawet. To jest piękna, piękna energia, zwłaszcza w sytuacjach, gdy na przykład, no, na przykład nie, nie, dowa-, nie, nie, jakby to powiedzieć, nie dawaliście sobie wcześniej możliwości na taką, na okazywanie miłości życiu. Czyli na przykład za mało w waszym życiu było zabawy, tańca, jakichś właśnie kontaktów z ludźmi i tak dalej. Tu myślę, że cała ta sytuacja będzie prowadziła do tego, że będziecie mieć co świętować, czym się cieszyć i czym się dzielić z przyjaciółmi, z najbliższymi.
To też może być taki czas, bo trójka kielichów często to są właśnie różnego rodzaju też imprezy na świeżym powietrzu, gdzieś tam właśnie, czy jakieś grille, czy coś tam, czy po prostu nawet wakacje. Więc to też może w tym kierunku iść. Oczywiście tutaj ja to mówię, bo to jest czytanie ogólne, więc to u różnych osób w różny sposób może się przejawiać. Ale otwierajcie się na świętowanie życia. Na pewno nie na tego typu energię. To was może ściągać, ale nie pozwólcie sobie na to. Jak, jak już powiedziałam, zabraniam. I tyle. <laughs> Otwierajcie swoje serca, działajcie, idźcie za energią swojego serca. Ona wam będzie tutaj w taki właściwy sposób po prostu podpowiadać, co robić, żeby, żeby po prostu było wam lepiej. I pomysły, które będziecie chcieli wdrażać w tym miesiącu, mogą przynieść, jeżeli tylko się otworzycie i uwierzycie w siebie, mogą przynieść wam naprawdę wspaniałe sukcesy i wprowadzić do waszego życia taką równowagę, której do tej, której bardzo dawno nie było. Mam takie wrażenie. Że to taka, taka wyczekiwana równowaga, że niby było dobrze, ale bez tego, bez tego pójścia za, za sercem nie do końca było to tak, jak trzeba. Drogie rybki, pozdrawiam was serdecznie. Życzę wam cudownego czerwca. Niech się wam po prostu tutaj wszystko cudownie układa. Bierzcie sprawy w swoje ręce, działajcie, realizujcie się i otwierajcie serducha. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!